Czołem kochani. Witam po krótkiej przerwie. Musicie przywyknąć, teraz materiały będą wlatywać co dwa tygodnie, nie dam rady się wyrobić w czasie. Witam w siódmej odsłonie kart graficznych, nietestowanych, a nawet tym razem niesprawnych. Był opis i to jest najdroższa paczka, jaką do tej pory kupiłem. Chciałbym, żebyście napisali, ile byście zapłacili za tą paczkę. Ja pod koniec powiem, ile kosztowała, ale najpierw zobaczcie, co przyszło do mnie i w jakim stanie. Zaczniemy może od mojej lewej, czyli najmniejszej karty, a jest nią Evega. A teraz małe sprostowanie. Ta karta znalazła się przypadkowo na moim biurku, pochodzi z innej paczki, więc pominiemy ją w dalszej części materiału. Drugie miejsce, nawet nie wiem co to jest. Radeon R siedem trzysta sześćdziesiąt dwa giga. O, też spoko. Takie karty nie było jeszcze w testach, a więc ja, jak to ja, jestem ciekaw. Zobaczymy, co taka karta potrafi. No wygląda mega dobrze. Radiatory są idealnie czyste, tak jakby ta karta była nieużywana. Ale jak będzie, zobaczymy dalej. Trzecią kartą oczywiście też Asus. Tak, lubię Asusa, pewnie już wiecie. No ta już jest w gorszym stanie. A jest to G T X dziewięćset pięćdziesiąt, był już na kanale. Dokładnie ten model gdzieś chyba w pierwszej części, jak dobrze pamiętam. Także testy już są też dwa giga. Wszystko się kręci. Tyle, że brudna, ale kompletna. Zobaczymy. I przechodzimy już do takich większych kart, a jest nią naprawdę taki powrót do przeszłości. Kiedyś to każdy chciał mieć, ale nie każdy mógł mieć. G T X pięćset dziewięćdziesiąt, co to było naprawdę? Kto pamięta te czasy? Łapa w górę oczywiście. Czym ta karta się wyróżnia? Pewnie znawcy już wiedzą. Dwa rdzenie posiada, jest mega ciężka, a do tego ciekawe rozwiązanie, bo ma tylko jeden wentylator i waga, naprawdę kiedyś wrzuca na wagę najcięższe sztuki i zobaczymy, która jest najcięższa, a ta jest naprawdę ciężka. Ciekaw jestem, co potrafi taka pięćset dziewięćdziesiąt z dwoma rdzeniami. No, może będzie nam dane sprawdzić i to może nawet dziś. I coś, dlaczego kupiłem właśnie taką paczkę, to właśnie to, co widzicie tu, R T X. Dokładnie nie wiedziałem, jaki to R T X, bo widziałem tylko zdjęcie z tej strony. Teraz już wiem, jest to R T X dwadzieścia sześćdziesiąt sześć giga od Asusa, czyli Asus Dual. Bardzo fajny stan. Backplate, nie backplace. Dzięki tam za poprawienie. Fajny.
Naprawdę karta. No zobaczymy, czy godna polecenia. Jak ruszy, to będę z niej mega zadowolony. Ale z tą kartą była jeszcze jedna karta. Patrzcie. Wygląda identycznie, ale jest jeszcze troszkę większa. No i już nie jest dual, single. Nie no, żartuję. Ktoś urwał jeden wentylator. I też mamy backplate. To jest nawet z blachy chyba jakiejś cieniutkiej. A nie, może plastik. Nie wiem, chyba aluminium w sumie. Coś takiego. Super. Dla tych dwóch kart wleciała reszta. Ta karta, można powiedzieć, że jest dodatkiem. A tą kartą jest R T X dwadzieścia siedemdziesiąt Super osiem giga. I na niej najbardziej mi zależy. A później, tak jak widzicie, w sumie na załączonym obrazku. Także kto jest ciekaw, no to lecimy. Zobaczcie testy sprawności.
Dzisiaj pierwszą z testowanych kart będzie Asus G T X dziewięćset pięćdziesiąt w wersji Strix. Lecimy. No i polecieliśmy. Nie podpiąłem zasilania. Chwila. No to jeszcze raz. Mamy obraz. Obraz mrugnął, ale się nic nie wydarzyło. Kod czterdzieści trzy. Drugą kartą też jest Asus, tym razem R siedem trzysta sześćdziesiąt w wersji O C, dwa giga. Lecimy. I niestety brak obrazu. Karta w ogóle się nie zgłasza. A na trzecim miejscu mamy znowu Asusa. Skoro jest już seria Asus, tym razem legenda. Zobaczcie, G T X pięćset dziewięćdziesiąt, rzadkość, mega potęga. Karta z dwoma procesorami. Lecimy. Coś jakby się chciało wyświetlić, ale się nie wyświetliło. I w sumie to nie wiem, co się stało. Przełączę może D V I, bo mamy trzy... O, już widzimy, co się stało. Niestety karta zaniemogła. Szkoda, bo to jest kawał historii. A przedostatnią kartą jest karta od Asusa R T X dwadzieścia sześćdziesiąt Dual sześć giga. Lecimy. Pięknie się świeci, nie wiem, czy to widać. Mamy obraz. Czekamy na sterownik. Czy przełamiemy złą passę?
I mamy to, sterownik przyjęty. Testy przeprowadzimy później. Sprawdźmy ostatnią kartę. A ostatnią kartą jest Asus R T X dwadzieścia siedemdziesiąt w wersji Super. Tak, kochani, mamy to. W końcu jest jedna z najmocniejszych kart w sumie, dla której kupiłem całą paczkę. I co? I niestety nie pokażę Wam, ponieważ po włączeniu komputera, po podłączeniu kabli do tych portów tutaj osiem i sześć pin, niestety zasilacz się blokuje. Mamy zwarcie tam, więc nie męczymy jej. Na prawo zajmiemy się pewnie w innej części. Trzymajcie kciuki. Chciałbym taką kartę przetestować na tym kanale. A więc przejdźmy do testów.
I dzisiaj też w testach nie będę opowiadał, komentował. Zobaczcie sobie dla ciekawych, jak wypada R T X dwadzieścia sześćdziesiąt. Liczę, że będzie to lider dzisiaj, ale to życie pisze scenariusze, więc zobaczmy.
Jakby do cyrku złapać i ludziom pokazywać. Kapitał można zbić.
No a jak było z tym uzdrowicielem?
Włączyłem się nikomu.
I przyszedł czas na podsumowanie. Ciężko cokolwiek o tym powiedzieć, niestety. Tylko jedna karta zadziałała, czyli wracamy do początku serii. Było już bardzo dobrze, jest znowu źle. Mam też dobrą wiadomość, na razie przerywamy nagrywki kart graficznych. Wrócimy do budowy komputerów. Mam w planie zbudować dla Was, obiecałem ostatnio już, nie pamiętam kiedy, że wleci taki odcinek. Mam wszystkie części potrzebne do budowy, także pewnie za dwa tygodnie zobaczycie, nad czym pracuję. O kartach jeszcze mogę tylko wspomnieć, że pracuję też nad częścią naprawy kart, bo zobaczcie, co się dzieje z dwadzieścia siedemdziesiąt Super. No i jak widać, zwarcie mamy na głównej linii zasilania. Tutaj coś się dzieje. Tu i tu. Także mamy trzy miejsca. A więc co? Mam głupi plan. Wylutować te MOSFETy i sprawdzimy, czy zwarcie ustaje. No dobra, spróbujmy to wylutować. Zobaczymy, czy zwarcie minie. Będzie trochę głośno, ale cóż. Ok, dwa ściągnięte. Zrobimy pomiary. Nie mamy zwarcia. Tutaj mamy dwa wylutowane MOSFETy. Jak widzicie, ten wygląda na sprawny, a ten drugi nie. Także tego jednego wlutujemy. Podłączymy tak kartę, zobaczymy, czy się odezwie. Także powinna chyba ruszyć. Startujemy, włączam zasilanie.
Chyba się nic nie dzieje. A więc sprawdźmy to. Wentylator kręci. Jeżeli coś nie wybuchnie. I co z obrazem? <laughs> Jest obraz, kochani. Mamy to. Tylko pytanie, czy na jednym MOSFEcie możemy je obciążać? To już pytanie do Was. No i wykrywa wszystko poprawnie. Mega. Ja się cieszę. Niestety testów nie zrobimy. Muszę zdobyć wentylator i MOSFETA. Wtedy, chyba że dajcie znać, czy można robić na jednym MOSFEcie, czy on sobie poradzi. Wtedy zrobię takie testy. I tak jak widzieliście, jest mała szansa, że ta karta zadziała. W sumie działa, ale boję się obciążać w pełni. Dajcie znać, czy można, czy drugi MOSFET też poleci. Ja nie wiem, nie chcę ryzykować. Zamówiłem na Ali, nie wiem kiedy to będzie. Przyjdą, wezmę na warsztat jeszcze inne karty i wleci taka część part dwa z napraw kart. Także zapraszam serdecznie. Mam do Was jeszcze tylko jedno ogłoszenie. Napiszcie mi, czy chcielibyście zobaczyć wybrane karty, może nawet przez Was. Jakieś pięć kart w lepszej konfiguracji, jak ktoś ostatnio zauważył w komentarzu. Mamy bottlenecka na i siedem sześć siedemset. Dajcie znać, czy chcecie taki odcinek. Wrzucilibyśmy około pięciu kart, które Was interesują. Napisalibyście, które Was interesują i wleci taki odcinek na szybszym procesorze. Sprawdzimy wtedy, czy karty sobie poradzą lepiej i od której karty na sześć siedemset mamy bottlenecka. Jestem ciekaw, także piszcie. Zrobimy taki odcineczek. Musimy troszkę odejść od kart graficznych, bo ja też mam już ich dość serdecznie, ale niespodzianka, dokupiłem, no dokupiłem. W następnej części chyba będą po dziesięć kart, ewentualnie nie będziemy robić tak dużo testów, bo jest to męczące. Ewentualnie dodam testy w innych jakichś tam częściach. Zresztą napiszcie, jak wy to widzicie. Wtedy będzie po dwie paczki w jednej części, bo teraz niestety po pięć kupuję. Pozmieniało się. I wracając do początku filmu, chciałem podkreślić, że ta paczka kosztowała czterysta złotych, także piszcie w komentarzu, czy zapłacilibyście tyle, nie wiedząc o stanie faktycznym tych kart. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Trzymajcie się i cześć!